Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina, witam i zapraszam. Ostatnie tygodnie obfitowały w ciekawe wydarzenia, w które zaangażowało się znaczne grono lokalnych Polaków. Dzisiejszy program rozpoczniemy od otwarcia wystawy Mamo, ja nie chcę wojny oraz relacji z pięcioboju wiedzy humanistycznej. Opowiemy o pokazie filmu dokumentalnego Tu się żyje. Pokażemy migawki z kolejnych wystaw wiosennych w Domu Polskim. A na końcu zabierzemy Państwa na barwny koncert poświęcony Dniu Kobiet. Zaczynamy! 24 lutego w Domu Polskim zagościła wystawa dziecięcych rysunków Mamo, ja nie chcę wojny.
Wystawa została zrealizowana przy współpracy Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Rydze z Ambasadą Ukrainy i władzami Rygi. W październiku zaprezentowano ją na placu przed Ryskim Centrum Kongresowym naprzeciwko Ambasady Rosji. Na planszach przedstawiono historyczne rysunki dzieci polskich z roku 1946, będące zapisem ich przeżyć z czasu II wojny światowej i okupacji niemieckiej, przechowywane w Archiwum Akt Nowych w Warszawie, oraz współczesne rysunki dzieci ukraińskich związane z wojną toczącą się obecnie w Ukrainie, gromadzone na portalu internetowym Mom I See War. Uroczystego otwarcia wystawy w Dyneburgu dokonał konsul RP na Łotwie Mariusz Podgórski. Zwracając się do obecnych, podkreślił, że wojna jest wielkim złem, której ofiarami zawsze padają dzieci. Podobieństwo historycznych i współczesnych prac jest porażające. Dzieci rysują czołgi, samoloty, zrzucające bomby, pożary i eksplozje. Rysują rannych i zabitych, zrujnowane domy, mogiły. Rysują siebie i swoją rodzinę, rysują ewakuację i ucieczkę, ale rysują też nadzieję i swoje marzenia na przyszłość. Obecnie w zasobie Archiwum Akt Nowych w Warszawie znajduje się ponad 7 tysięcy rysunków. W większości są to prace o tematyce wojennej tworzone w odpowiedzi na konkurs ogłoszony w 1946 roku w tygodniku Przekrój. W ramach wciąż rozwijającego się ukraińskiego projektu Mom I See War zebrano dotychczas 10 tysięcy rysunków o wojnie i pokoju w Ukrainie.
Kilka razy do roku Centrum Kultury Polskiej organizuje konkursy poświęcone ważnym zagadnieniom z dziedzin historii, sztuki i wiedzy ogólnej o kraju. 24 lutego do Domu Polskiego przybyli uczniowie z Dyneburga i Rezekne, aby zmierzyć się w pięcioboju wiedzy humanistycznej.
W zmaganiach wzięło udział 5 drużyn, 4 z Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego i jedna z Gimnazjum Polskiego imienia Stefana Batorego. Organizatorzy przygotowali 20 zadań związanych z patronami roku 2023 w Polsce. Drużyny udzielały odpowiedzi na pytania o Wisławie Szymborskiej, twórczości Aleksandra Fredry, obrazach Jana Matejki, odkryciach i osiągnięciach Mikołaja Kopernika i Pawła Edmunda Strzeleckiego. Uczestnicy powinni byli wykazać się znajomością wierszy, faktów historycznych oraz społecznych. Należy przyznać, iż niektóre pytania były naprawdę trudne. Uczniowie polskich gimnazjów udowodnili, iż potrafią dobrze pracować w zespole, są bardzo spostrzegawczy i pomysłowi. W sprawnym przeprowadzeniu konkursu organizatorom asystowali uczniowie klas młodszych Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego. Poprawność odpowiedzi oceniało jury, w którym zasiedli Mariusz Podgórski, konsul Rzeczypospolitej Polskiej na Łotwie, dr Krystyna Kunicka, tłumaczka i dziennikarka oraz Katarzyna Pieczul, filolog i politolog, doktorantka Uniwersytetu Gdańskiego. Trzecie miejsce zdobyła drużyna Rezekne, drugie miejsce drużyna Krakowskie Legiony, a największą wiedzą w pięcioboju wykazała się dyneburska drużyna Kopernikańskie Gwiazdy. Konkursowiczom wręczono dyplomy, podziękowania i upominki, uhonorowano także nauczycieli Marię Joannę Książek-Zamlewską, Marcina Bartnika oraz Sebastiana Nowakowskiego, którzy przygotowali młodzież do zmagań konkursowych.
Przedstawiciele Polskiej Fundacji 12 Gwiazd już od kilku lat pokazują na Kresach ciekawe polskie filmy. W pierwszy dzień wiosny w Domu Polskim odbył się pokaz filmu dokumentalnego Kingi Dębskiej Tu się żyje.
Film dokumentalny pokazuje codzienność pierwszego i jedynego hospicjum na Litwie w Wilnie, prowadzonego przez charyzmatyczną siostrę Michaelę Rak. Twórcy odsłaniają kulisy działalności placówki, przybliżają sylwetki pacjentów i pracowników. Dokument pokazuje ideę hospicyjną w praktyce i, jak mówią twórcy, paradoksalnie opowiada bardziej o życiu niż o śmierci. O inicjatywie pokazywania polskich filmów na Kresach opowiedział przedstawiciel Fundacji 12 Gwiazd, reżyser Jerzy Szkamruk.
Naszym głównym celem jest pokazanie polskiej twórczości filmowej miejscowym Polakom na Litwie i na Łotwie. Ale nie tylko, bo interesuje nas to, żeby te filmy obejrzeli również Łotysze czy Litwini. Ponieważ ta historia zazębia się, szczególnie tutaj w Dyneburgu, kiedy wiemy, kto miasto wyzwalał, że to byli żołnierze Józefa Piłsudskiego. Szczególnie dlatego, że to jest miasto wielonarodowościowe. Takich miast jest więcej tutaj, bo wczoraj na przykład byliśmy w Rezekne, w szkole polskiej.
I zauważyłem, że młodzież powinna uczyć się oglądać filmy dokumentalne i czerpać z tychże filmów wiedzę historyczną. My przyjechaliśmy z dwoma filmami, czyli z filmem fabularnym oraz filmem dokumentalnym. Mówimy tu o filmie Kurier, opowiadającym o Nowaku Jeziorańskim i tak naprawdę Powstaniu Warszawskim, dlaczego to powstanie się odbyło, dlaczego nie powstrzymano tej również ludzkiej tragedii. No, zginęło ponad 200 tysięcy ludzi w Warszawie. Widz może się dowiedzieć, co kierowało Borem Komorowskim, czyli dowódcą powstania warszawskiego, że ten rozkaz został wydany. Kolejnym filmem jest film Kingi Dębskiej pod tytułem Tu się żyje. I to jest absolutnie prześwietny film, prześwietny dokument z tego powodu, że siostra Michaela Rak założyła pierwsze hospicjum dla ludzi dorosłych w Wilnie, a teraz już wiemy, że już funkcjonuje hospicjum dla dzieci. I to jest taki temat ważny też z tego powodu, że dzisiaj my wszyscy gdzieś tam tą kolej życia, czyli śmierć, bo są narodziny, jest życie, jest śmierć i to wszystkich spotka. Gdzieś tam się tego boimy, gdzieś ten temat odkładamy. Niestety to nas wszystkich spotka i z tego filmu, z tego dokumentu możemy się dowiedzieć, że jednak odchodzenie jest częścią życia, a nie tylko czymś, czego należy się bać albo czego należy unikać. Pozytywnym jest to, że my uczymy się po prostu, jak żyć, oglądając tego typu dokumenty. Stwierdziliśmy też po już kilkunastu pokazach tak naprawdę, bo byliśmy jeszcze przed pandemią, trochę pandemia nas zatrzymała, że jednak dokument chyba tutaj na Łotwie i na Litwie jest bardziej wartościową formą filmu, z tego powodu, że te dokumenty nie zawsze do Was tutaj trafiają. Ja wiem, że filmy fabularne wcześniej czy później można zobaczyć na różnego rodzaju platformach czy w internecie, natomiast większość dokumentów gdzieś tam sobie leży na półkach, a one są prawdziwe. Dokument, jak sama nazwa wskazuje, to jest opowieść autentycznych ludzi o prawdziwych wydarzeniach.
Fundacja 12 Gwiazd, która umożliwiła organizację pokazów filmów na Łotwie i na Litwie, została powołana do wspierania polskich produkcji filmowych ze szczególnym naciskiem na produkcje o charakterze historycznym. Prowadzi także działania w zakresie upowszechniania kultury, sztuki, edukacji oraz wychowania wszechstronnego z uwzględnieniem polskiej historii, tradycji i wiary. Wspiera również działania na rzecz rozwoju artystycznego utalentowanych osób związanych z filmem i fotografią.
W marcu tradycyjnie w Domu Polskim odbywa się konkurs polskiej i łotewskiej piosenki estradowej. W tym roku wzięły w nim udział dzieci i młodzież z Daugavpils i Rezekne.
3 marca Centrum Kultury Polskiej zorganizowało kolejną edycję konkursu Polskiej i Łotewskiej Piosenki Estradowej. Zgodnie z regulaminem każdy uczestnik wykonał dwie piosenki, jedną w języku polskim i jedną w języku łotewskim. Dzieci przygotowały nauczycielki muzyki i pedagodzy wokalni Irena Iwanowa, Tatiana Wucane, Wiktoria Selicka oraz Alisa May. Występy młodych wykonawców oceniało jury, w którym zasiadły wokalistka, autorka tekstów i kompozytorka Maria Jurkowa, kierownik zespołu jazzowego Irina Grinberte, dyrygent chóru Promień i wykładowczyni szkoły muzycznej Alina Łapińska, a także dziennikarka, tłumaczka i dwukrotna laureatka konkursu Polskiej i Łotewskiej Piosenki Estradowej Krystyna Kunicka. Repertuar uczestników zmagających się w dwóch kategoriach wiekowych był bardzo zróżnicowany. Większość wykonawców wybierało piosenki wesołe i nowoczesne, m.in. z repertuaru takich młodych piosenkarzy polskich jak Roxana Węgiel. Jurorzy zaznaczyli, iż dobór odpowiednich utworów stanowi połowę sukcesu. Większość uczestników przy pomocy pedagogów popracowała także nad odpowiednią choreografią, która bez wątpienia umiliła widzom oglądanie koncertu konkursowego. W pierwszej kategorii wiekowej, w której zmagały się dzieci w wieku od 6 do 9 lat, trzecie miejsce zajęła Katrina Użule z Daugavpils, która w swoim wystąpieniu wykorzystała dużo ciekawych rekwizytów. Drugie miejsce zajęła najmłodsza piosenkarka Amanda Łapińska z Daugavpils. Pierwsze miejsce wśród najmłodszych piosenkarzy powędrowało do Rezekne. Największe wrażenie na jurorach w tej grupie zrobiła Kira Kigitowicz, ośmiolatka z bardzo przyjemnym tembrem głosu i wielkim potencjałem. W drugiej kategorii wiekowej od 10 do 14 lat trzecie miejsce zajęła Sofia Stuole z Daugavpils, która nie zważając na zdenerwowanie bardzo umiejętnie zapanowała nad swym głosem. Na drugim miejscu uplasowała się Alina Prokofiewa z Daugavpils. Zaskoczyła jurorów nie tylko dojrzałym wykonaniem wybranych utworów, lecz także własnym akompaniamentem na gitarze. Pierwsze miejsce w drugiej kategorii wiekowej zdobył Kirill Briga z Rezekne. Jedenastolatek zdobył serca wszystkich jurorów i dostał najwyższe oceny. Uczestnicy konkursu Polskiej Łotewskiej Piosenki Estradowej otrzymali podziękowania, dyplomy oraz nagrody rzeczowe. Jurorzy podkreślili, iż większość uczestników posiada znakomite dane wokalne, które warto rozwijać, aby zdobywać nowe szczyty w karierze wokalnej.
9 marca Dom Polski zaprosił miłośników sztuki na otwarcie aż dwóch wystaw. Pierwsza przedstawia obrazy Żanny Orłowej, a druga grafiki Zenona Balcera.
Żanna Orłowa urodziła się w 1972 roku w Daugavpils. Już od wczesnego dzieciństwa marzyła, by zostać malarką, lecz wybrała inny zawód. Tym niemniej w 2019 roku otrzymała w prezencie urodzinowym farby olejne i płótno, więc zajęła się malarstwem amatorsko.
Jak mówi autorka wystawy, uwierzyła w swoje możliwości i zanurzyła się w magiczny świat tworzenia. Pierwsza wystawa indywidualna Żanny zagościła w Urzędzie Gminy Meduń w 2020 roku. Wystawa Miejskie Pejzaże przedstawia krajobrazy i najpiękniejsze miejsca miasta Daugavpils, które ujawniają poczucie artystki i sposób, w który postrzega otaczający ją świat. Daugavpils to miasto, gdzie autorka urodziła się i dorastała. Codziennie spacerując ulicami, które zna od dzieciństwa, obserwuje grę kolorów i światła, o poranku i wieczorem. Żanna uważa, iż współdziałanie przyrody i świata stworzonego przez człowieka tworzy prawdziwą magię kolorów. Każde drzewo i każdy budynek mają swoją historię. Każdy wschód i zachód słońca, który widzimy, już nigdy się nie powtórzy. Dlatego czasem, aby przyszło natchnienie, wystarczy tylko spojrzeć w okno i można zabrać się do pracy. Pozytywne emocje można czerpać z tego, co nas otacza. Autorem drugiej wystawy zatytułowanej Wielowarstwowość jest Zenon Balcer, wykładowca Wyższej Szkoły Informatyki Stosowanej i Zarządzania pod auspicjami Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Artysta jest absolwentem Wydziału Grafiki Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, a stopień doktora sztuki uzyskał na Wydziale Grafiki i Sztuki Mediów Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Działa w obszarze sztuki nowych mediów, łącząc cyfrową fotografię i wideo z tradycyjnymi technikami graficznymi. W swoich pracach stara się uchwycić to, co wyjątkowe i ulotne. Zenon jest zdobywcą wielu nagród i wyróżnień artystycznych. Brał udział w ponad 30 wystawach indywidualnych i zbiorowych. Należy do Związku Polskich Artystów Plastyków Okręgu Warszawskiego i jest współzałożycielem polsko-norweskiej platformy fotograficznej Pixel. W Wyższej Szkole Informatyki Stosowanej i Zarządzania prowadzi pracownię animacji i filmu cyfrowego. Grafiki Zenona Balcera przedstawione na wystawie Wielowarstwowość pokazują świat artystyczny, korzystając z fotografii cyfrowej, z doświadczeń pracy nad grafiką warsztatową, ze znajomości programów graficznych. Autor mówi, iż poszukując nowych i nieoczywistych sposobów interpretacji świata, swoją uwagę koncentruje przede wszystkim na materii nieożywionej, obserwowanej z różnych perspektyw. Łącząc wiele ujęć jednego elementu przesuniętych w czasie i przestrzeni, tworzy odrealnione i zrytmizowane prace o bogatej strukturze. Obrazowane w ten sposób obiekty zatracają swoją pierwotną formę, stając się zupełnie nowymi zjawiskami. Artysta stwarza sytuację, w której widz zachęcany do porzucenia bezpiecznej pozycji obserwatora staje się bezpośrednim uczestnikiem dzieła. Wystawy można oglądać w Domu Polskim do końca marca.
W Dzień Kobiet w Domu Polskim zorganizowano wspaniały koncert piosenek polskich Jesteś najpiękniejsza wśród kwiatów.
Licznie przybyli miłośnicy kultury polskiej mogli nasycić się przebojami muzycznymi w wykonaniu wokalistów zespołu Barwy Daugawy w muzycznej oprawie zespołu pod kierownictwem Arnolda Greenberta. Koncert rozpoczął występ kierownika zespołu Barwy Daugawy Stanisława Jakowenko z lirycznym utworem Zabiorę cię dziś na bal.
Następnie słuchacze usłyszeli przeboje Ewy Bem oraz Kaliny Jędrusiak w wykonaniu Krystyny Kunickiej.
Moje serce to jest muzyk improwizujący, co ma własny styl i rytm. Ale gdy gorąco kocha, wtedy gra jak nikt. W krąg ludzi moc duma co noc nad samotnością swą. Gęściej do gwiazd, pośrodku swych miast ludzkie serca samotnie się skrzą. A mnie wciąż gna każdego dnia na skrót przez drogi złe. Za szansą mą, za kimś miłym, kto wreszcie pojmie, zrozumie to, że
Serię z czterech tang zaprezentowali wspólnie Angelina Malcewa, Kornelia Łapkowska i Stanisław Jakowenko. Złożyły się na nie niesamowicie wyraźne i czarujące utwory Tango Notturno, Stachu przy kominku oraz Już nigdy.
Stachu, ja po nocach wciąż płaczę, gdy cię winną zobaczę. Wróć do mnie, wróć. Choćbyś kaleką był, nie daj Bóg, zawsze cię mile przyjmę w swój próg. Stachu, ja cię przecież kochałam i swe serce ci dałam. Wróć do mnie, wróć.
W ostatniej części koncertu soliści zaśpiewali utwory z repertuaru Anity Lipnickiej, Katarzyny Sobczak, Bohdana Łazuki oraz Zbigniewa Wodeckiego. Koncert był przeplatany kompozycjami instrumentalnymi w wykonaniu mistrzowskich muzyków Centrum Kultury Łotewskiej. Należy zaznaczyć, iż aranżacji wszystkich utworów dokonał niestrudzony Arnold Greenberg, a w przygotowaniach do koncertu pomagała jego małżonka, kierowniczka studium jazzowego Irina Greenberte.
Nasz program dobiegł końca. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę. Słońce rozpieszcza nas coraz bardziej i już niedługo za oknem, podobnie jak w naszych sercach, zagości wiosna. Zapraszamy do oglądania naszych kolejnych programów przed ekranami telewizorów lub w internecie. Do zobaczenia w kolejnych akcentach polskich.